Mój personalny zakup, jak i zakup wasz, jeżeli chcecie kupić. A co to są? Są to Dunki Futury. Powiem wam, że już jakiś czas szykuję się na jakieś fajne Dunki, no i Nike naprawdę wypuściło genialną kolaborację ze znanym artystą. I w sumie to jest trzecia kolorystyka z jego serii. Pierwszymi były Haje, które są nieziemsko drogie. Potem były Off-White'y, które są mega drogie i nigdzie nie można było je kupić. No a tutaj mamy pierwszą edycję General Release, czyli dla zwykłych ludzi, można powiedzieć. Wyszły też F N F-y, tutaj macie fotkę, a tutaj mamy parę, którą możecie kupić na n-hype kropka com. Detale są świetne, Icy Sole, dodatkowo na bokach mamy podpis Futura, no i klasyczny F T wewnętrznej stronie buta. Buty przychodzą z dodatkowymi sznurowami takimi fioletowymi, a normalne sznury macie dwukolorowe. W połowie buta zmieniają się z turkusowych na niebiesko-fioletowe. But jest wykonany z kanwasu, czyli to nie jest skóra, ale nie powinno ciężko się je czyścić. Dajcie znać, co o nich sądzicie. Ja mam je dla siebie, ale są dostępne na naszej stronie, link w bio. Trzymajcie się, siema.